Dziś gramy w bingo we Wrocławiu, ale drużyny Gen Z versus Thunder.
Yeah!
Mamy na to półtorej godziny, czas start! Ale ja...
Turlaj się! Wszak nie ja.
Wszak nie ja.
Ej!
No i masz
nie!
Ja mam białe ciuchy.
Ja mam ciuchy na koncert.
Ja mam białe też na koncert.
Dobra, trzymaj.
Ale to nie jest turlanie, to był fikołek.
Ty jesteś sędzią.
Ty jesteś sędzią.
No turlanie jest, wiecie, tak z boku, nie?
Wszak nie ja, wszak nie ja.
A dobra, no okej, znaleźliśmy, tak?
To jest to, nie?
Tak, to jest to.
No, dobra.
A, to jest to, spokojnie.
Okej, mamy
jedno zrobione.
Słuchajcie, robimy jedną wspólną fotę, ale najpierw tańczymy kaczuszki.
O! O!
Dobra.
Tańczymy kaczuszki.
Wie pan może, gdzie jest latarnia latarnika?
English, please.
Do you know where is the lantern of the lantern?
Aerobik!
Sylwek, gdzie ty jesteś, kiedy jest potrzebny?
Dobra, kochani, lecimy latarkami z lewej do prawej. Tak, dobra, czyli tak. Oje! Teraz drugą!
Drugą stronę! Skipa, skipa, let's go! Sport to zdrowie, pamiętajcie!
Wiesz, niekoniecznie ta sama pergola.
Jest, mają utrudnienie! Napadli dzieciaki!
Dobrze, że Popularny!
let's go!
Bo się wstydziłem. O, się stary, mogę też bić?
A mogę, czy to są trzy?
Mać. Teraz cztery, nie?
4, 6, Potem.
6, git, ale High five, dobra. Okej, ja tak nie wyszło.
Przybij 55.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 4, 7, 4, 8, 4, 9
Czy Oliwier liczy?
i 50!
50!
Kolejne zadanie!
Tak, tak wszyscy, bo...
Ja was znam.
No właśnie.
Piąteczka.
Piąteczka. Piątek. Ale musi pan z każdym z nas, byłoby super. Dziękuję. I pan też. Jeszcze dwie piątki nam zostały.
Dwie. Dzięki. Dzięki. Zaliczone.
Ale nie stoimy tu w jednym miejscu.
Dobra, lecimy. Pa, miłego dnia.
Miło.
Zaliczone.
Zaliczone, ej! Zrobiłem dla ziomala coś bardzo miłego. Powiedział, że jest mu miło. Przybiłem z nim żółwika.
Tu jest Małgosia.
O, to jest Małgosia, no. Ej, to jest Jasi Małgosia.
Małgosia, więc wydaje mi się, że chodzi o to.
No, ej, to są rysy te same, no. Rysy w Tatrach, no.
Znaleźliśmy, no.
To będzie na kanale Genzie. Ale też na przykład grupa Thunder też jest fajna.
Znajdź 10 krasnali, one są... To jest, To jest, tam jest jeden, patrz.
One są wszędzie. O jest, zobacz, w tarasie.
Jest, no.
Jeden w tarasie.
Ale pamiętajcie, że możemy robić tylko to zadanie. To anulujemy zadanie z krasnalami.
Zatrzymujemy to, ale liczy się dalej, że go znaleźliśmy i teraz robimy inne.
Ej, turlaj się.
No, dobra, mogę to zrobić. Git? Zaliczone.
Trzeba chyba, nie, chyba nie zaliczone jeszcze.
Nie, chyba jeszcze raz.
Dobra. Nie no, nie jestem debilem.
Znajdź coś w piwnicy świdnickiej. Nie wierzę, znalazłem dynię. Zobaczcie. Nie wierzę. Roślina. Jest w piwnicy świdnickiej i to roślina.
Znaleźliśmy.
Ej, czy możemy zrobić za jednym razem dwie rzeczy? Zrobić coś dla kogoś coś miłego i dać komuś prezent.
Panie operatorze, to jest genialne, co?
No, myślę, że przeszłoby.
No nie? No właśnie.
Musisz coś kupić.
Cześć, jak masz na imię?
Maciej.
Super, zaśpiewasz dla nas piosenkę?
Nie.
Prosimy.
Dobra. Wlazł kotek na płotek.
Siekie i daj, nie pamiętam.
No ale git, zaśpiewałeś, dziękuję ci bardzo, królu złoty.
Ej, jest!
Złodziej, za kratami, całe życie.
Dobra, czyli mam...
Smerfiutku, ty gościu, dobrze.
Dobra.
Dobrze.
O, wiecie co, to jest mój czas, żeby się poturlać.
Jestem cały na biało, więc ja bym tego nie mógł zrobić.
Ja to są moje i ubrania na koncert, i na życie, i na wszystko.
Jeden obrót wystarczy. Jest! Ale teraz jest oficjalne zaliczone.
W rogu jest jedno takie okno ciemniejsze, a nie wiem, co to
Faktycznie, no. A to nie są rolety po prostu?
Tak, to jest to,
A nie, to jest to. Panie operatorze, proszę zobaczyć.
Człowiek kapeluszu!
O!
Człowiek kapeluszu! Przepraszam, jeszcze pana...
Ej, jest to pomalowane,
Jest to pomalowane, stary, to jest jak?
Dzień dobry. A gdzie znajdziemy krasnale?
Tu trzy, na parapecie trzeci, piąty.
Czyli gdzieś tu, tak?
Tu, to tylko tu trzy.
Dobra, o, to idziemy, dziękujemy bardzo.
O, pod fontanną, robimy to?
Dobra.
Dobra.
I co będziemy zrobić?
Coś cringe'owego, to co lubimy najbardziej. Jakiego TikToka nagrywamy? Potrzebuję kogoś kreatywnego.
Stary... Ty jesteś dobry.
Wymarzona, tak jak z mojego snu, taka śliczna. Coś tam, coś tam, ta jedyna. Ta jedyna.
O, patrz, trzy krasnale.
O, czy już mamy cztery.
Ej Boże, jak to słodkie te krasnale.
Tam jest jeden chyba na parapecie.
Jest, no.
Nawet chyba dwa.
No o tym gadałem.
A to tam jest kolejny, tam jest kolejny.
Ej, ten się nazywa Pomagajek.
Ej, mocny, jest.
Też jest jeszcze jeden. To są dwa! To są dwa!
On siedzi na lwie.
Nie.
Tak.
To jest szósty.
Siódmy.
I tam jest ósmy w takim razie.
Zdaniem Fausti, jak coś, to jest krasnal.
Dziewiąty jest tu. To jest dziewiąty.
Ostatni krasnal nam został i mamy wszystkie znalezione.
10! Bank Polski przed nami.
No tak, to jest jakiś ten, co z Harry'ego Pottera, co był skarbnikiem.
Jest, faktycznie. Okej, mamy 10, odhaczamy.
Panorama Wrocławia. Stary, tu jest twoje mieszkanie, hala stulecia, Rezi, wszystko co potrzebujemy.
Yo.
Prosimy tą pocztóweczkę.
I koszulkę I love Wrocław.
I koszuleczkę I love Wrocław.
Bierzemy na fakturę. O, Karol Fris płaci.
A co to znaczy wskaże domalowane okno? Malowane na ścianie?
Tak. Na którymś z tych budynków jest okno, które jest namalowane, nie jest prawdziwe. Ej, tam.
Tak, Oliwier ma rację, chodź, tam jest sztuczne okno.
Jest.
Jest domalowane okno.
Jest, na lewo najbardziej, No.
Na lewo.
9, 1, 1, 5.
Ej, stary, ile to jest tych krasnali do macania? Znajdź 10 krasnali. Ej, stary. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem.
Nie jest
Ale tam 9, 10, no jasne, więcej to jest.
No.
Zadanie wyhaczone. Ale to było
To mi się podoba, ej, to było... Stary, on jest naszym mózgiem.
Zaliczone?
Myślę, że tak.
No.
Ej, macie jedno blisko zadanie.
Co?
Jest bardzo blisko. Jest bardzo...
Ale oni tu mieszkają, to ty nam możesz pomóc.
No właśnie, dlatego mówię, no.
No.
To jest.
Są czerwone samochody.
Raz, dwa, trzy. O, dzięki Fifi.
Co za kur...
Poprosić panią, żeby zaśpiewała ci piosenkę?
O.
Bo ja się wstydzę akurat.
Zaśpiewa nam pani jakąś piosenkę?
Prosimy.
Może pani nawet 100 lat zaśpiewać. Ja mam urodziny za tydzień. Zaśpiewa mi pani.
O.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Simon.
Simon.
Happy birthday
to you. Dziękuję. Teraz możemy płacić, dziękuję bardzo.
Dawajcie, nagrywamy TikToka pod fontanną.
Chodźcie się wymienić i od razu dać komuś prezent.
Dobra. O, ej, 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 o, przepraszam, nie mogę tak krzyczeć. Jeszcze jakoś zapęd, jakby tak
Nożownicza Wrocław.
Kto chce prezent?
Właśnie.
Kto ma kiedy urodziny?
O, jutro mam urodziny.
Jutro masz urodziny?
Tak.
Proszę. Koszuleczka z napisem I love Wrocław dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
Potrzebujemy
To jest panorama.
Panoramą Wrocławia. Ja zajmę się koszulką.
To jest panorama, dokładnie to jest panorama, patrz.
Na pewno.
Tak, to jest panorama. Patrzysz i mówisz panorama.
Fifi, Potwierdzasz?
Tak.
To jest
Tak?
To jest panorama, tak.
Dobra. Kup koszulkę I love Wrocław, kup pocztówkę z panoramą.
Ale...
A jeszcze coś miłego musimy zrobić.
Tak.
Już w momencie. O, a powiesz, że to jest miłe?
Możemy tak.
Ej, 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 O, widzicie?
To jest bardzo miłe. Najbardziej miłe.
Ale nie damy ci pocztówkę.
Damy ci zdjęcie i pocztówkę.
Dobra.
Ja wyglądam śmiesznie.
Stary, masz pocztóweczkę od nas.
Dziękuję.
Historie wrocławskich krasnali zaczynają się w latach... Fausti, nauczyłem cię ciekawostki o Wrocławiu. Krasnale zaczęły się w latach 80. Wiedziałaś o tym?
Nie wiedziałam.
No.
O, a mi pani powiedziała kolejną ciekawostkę, że część krasnali nie jest rejestrowana, ponieważ właściciele niektórych lokali mogą sami kupić sobie krasnala i go zarejestrować i wtedy jest na jakiejś liście i mapie, albo niektórzy po prostu mogą tak o sobie wystawić, więc to jest druga ciekawostka, której się dowiedziałam.
A dziewczyny, mamy jeszcze jedną rzecz.
O, mamy jeszcze jedną rzecz do was.
Lubicie się wymieniać rzeczami?
Tak?
No, my też.
No, my mamy fajną zapalniczkę z napisem Wrocław. Możemy się za coś wymienić.
O, coś tam ma.
Gośka z czekoladą.
Dobra, proszę bardzo.
Jeszcze
Mi się podoba.
Dziękujemy.
A chcesz czekoladę za coś? Możemy się też zamienić, nie?
Ja mogę bransoletkę.
Ej, dobra! Nice, dwa, jeszcze raz.
Okej.
Potrzebujesz bransoletkę?
Nie.
A ty potrzebujesz bransoletkę? Możemy się za coś wymienić.
Dobra, macie jeszcze tak.
Co to jest?
Bilet jakiś tam byle.
Jeszcze jest ważne!
Zwiedzanie zoo.
A, Dobra, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy dziewczyny.
Wszystkiego najlepszego.
A, to są te budynki przecież. Patrzcie, to jest Jaś, a to jest Małgosia.
A, że to.
To jest ten budynek, to całe.
To prawda.
No znaleźliśmy, jakbyśmy nie chcieli, to znaleźliśmy. No. O, na drzwiach masz napisane, Małgosia.
A, jest typa, nie ma pomnika?
A skąd weźmiesz kluskę śląską?
Z restauracji.
Ale to są dolnośląskie.
Nie.
To dla ciebie. Wszystkiego najlepszego.
O Jezu, dziękuję, weź to nagraj.
Miłego dnia, dziewczyny.
Jesteśmy już na Nożowniczej, proszę państwa. Widzicie? Tam jest nożownica.
Yeah.
Ulica Nożownicza.
Mam pytanko, czy ja mogę pogłaskać pieska? On lubi? Tak. Cześć! Ojej, cześć! Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę.
Czy macie jakieś ciekawostki o Wrocławiu?
No nie wiem, że to był teatr kiedyś na przykład.
O, to jest ciekawostka.
Dobra, ciekawostka?
No możesz dalej mówić, nie wiem. Ile jest galerii handlowych we Wrocławiu?
O Jezus, pewnie jakieś 7 czy coś takiego.
Mega dużo, To jest ciekawostka, bo jest ich mega dużo, nie?
ciekawostka.
To jest takie ciekawe.
Jest, dla mnie tak.
Pomnik zwierząt.
O. No jest świnia nawet.
Mamy.
Ale świnia.
Jaki knur.
Kompletnie jestem nie stąd, ale mogę wam opowiedzieć parę ciekawostek na temat Wrocławia.
Dawaj.
Dawno, dawno temu tutaj we Wrocławiu mieszkał pewien pan Mariusz.
Aha.
Miał żonę, trójkę dzieci. No generalnie świetnie mu się powodziło, ale potem przyszła władza.
Wow, no ja o tym nie słyszałem na przykład, więc
To bo wy nie jesteście stąd jeszcze bardziej niż ja najwyraźniej.
To było ciekawe. No tak.
Więc, dzięki.
Drodzy Państwo, znaleźliśmy ulicę Nożowniczą.
To ma markier.
Bang, bang.
Wiem, że jest obok nas restauracja Kociołek, której raczej z prosto pieca nie zjemy kluski śląskiej.
Może Monika nas zaprosi.
Potrzebujecie jeszcze jakąś ciekawostkę, to mam jedną. Przypomniałem sobie, jeśli potrzebujecie.
Nie potrzebujemy, ale potrzebujemy.
Ale dawaj, no, bo ja w tym czasie będę szukał czegoś.
Była taka sytuacja, że jako studenci tutaj na tym wspaniałym wydziale poszliśmy ze swoim wykładowcą na spotkanie pomarańczowych czapeczek. Weszliśmy tam i ci ludzie, generalnie wyglądało to wszystko ciekawie, bo tam jakaś wystawa artystyczna i tak dalej. Nagle wyleciał jakiś gościu i mówi: major na prezydenta! I do dziś nie wiem, o co tam chodziło, przysięgam.
I tą ciekawostką wracamy do studia.
Ej, więzienna!
Na tej ulicy jest krasnal więzienny.
Tu jest! Ale mam oko, patrz to, chłopie.
Dobre chłopaki patrzą na świat za krat. PDW, PDW.
A wychodziliśmy tędy i nikt nie zauważył.
No. Więzienny krasnal zaliczony.
Pozdro.
Czyli wszystkie krasnale już mamy git.
Co? Patrz. O! Świniorze.
Stary szumi z kolejną lożką.
Tak.
Wiecie, co jest najgorsze? Staliśmy pod tym. To jest to przed nami.
Co to?
Ta pręga czy co to?
Pręgierz.
Dobra.
Kopaliśmy specjalnie.
Tak, i teraz trzeba zjeść kluskę.
No i o tym mówię właśnie, że drużyna Thunder może mieć przewagę, bo oni wiedzą, co jest czym, gdzie i jak. Gelato, gelato.
Ile masz?
Zobacz,
Nie. Ej, stary, masz merch Genzie? Co?
Nie ma! Nie pokazuj, nie pokazuj.
Ej, czekaj. Ej, masz merch Genzie? Co masz pod
Dobra, poczekaj, pokażę ci koszulkę w zamian za coś.
Nie masz, to jest fake.
Kurde!
Wiedziałem. No, zostały jeszcze dwie rzeczy i kończymy, więc nie wiem.
No, my tylko jedno, właśnie idziemy ją zrobić. No, panowie.
Skończycie na Sky Towerze?
Tak.
Chcecie się za coś wymienić, to mogę ci dać to.
Wow, ale co konkretnie potrzebujesz?
Za Nic.
Mogę ci dać plasterki z szynką.
O, super.
Tak! Dziękuję ci bardzo.
A ty masz może coś, to ja też się z tobą wymienię. Mam bilet do Muzeum Narodowego w Krakowie.
Zużyty.
Super, to ja mam bilecik za gumkę do włosów, dziękujemy i jeszcze jedną rzecz musimy.
Dzięki dziewczyny, miłego, Cześć.
hej. Siema.
A ja mam deala, potrzebuję się z jedną osobą wymienić za coś.
Chcecie markę?
O, zarąbiście, super.
przyda się.
Tradzik zrobiony i kolejne zadanie zaliczone.
Świdnicka, dynie z Piwnicy Świdnickiej.
Znaleźliśmy, no.
Dynia na schodach do piwnicy Świdnickiej, może być?
Ja bym zaliczył.
Ja bym też
Mogę iść po serwetkę.
Ej, pójdź, powiedz, że...
Dobra. Znalazłem serwetki z piwnicy Świdnickiej, mogą być?
Dobrze, mogę drugi raz zakreślić.
I użyjemy go od razu.
Czy ktoś chce nagrać TikToka?
No tak.
Yes! Musimy dwa nagrać. Dwa.
<laughs> Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeden.
Dziękujemy wam bardzo. Miłego dnia, trzymajcie się.
Go! Potrzebujemy 10 osób!
5 osób, jeszcze 5 osób ogarnąć.
Chodźcie, chodźcie, pomożecie nam.
Dobra, Marek, prowadzisz.
Aerobik?
Tak.
Dobra, powtarzamy za Markiem.
Wszyscy za Markiem.
Okej, rączki w górę. I w dół. Pokłon w dół, tak. I teraz obroty. Dookoła świata. Poczujcie energię i w drugą stronę.
Czy ja bym mógł dostać jedną kluskę śląską?
To podgrzejemy.
O! Dziękuję pani! Kluski się skończyły w Misiu śląskie pół godziny temu i specjalnie pani dla nas 4 kluski zrobi.
Ogarnęłam w międzyczasie, gdzie jest most Zakochanych i gdzie jest latarnia latarnika. Obie rzeczy są na moście Tumskim, do którego jest 10 minut pieszo. O, ale panie mogą nam ciekawostkę powiedzieć o Wrocławiu.
Właśnie, to teraz... O, a mam do pani pytanie. Czy zna pani może jakąś ciekawostkę o Wrocławiu?
Kłódki ściągnęli i wyrzucili do Odry.
Kłódki ściągnęli i wyrzucili do Odry?
A, bo za ciężki most był, słuchajcie.
Opa! O, dziękuję pani królowej, naprawdę. Kłaniam się bardzo nisko, dziękuję ślicznie. Dziękujemy.
Dobra, kochani, kluska śląska zjedzona.
Wymarzona, na, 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 na,
o, taka śliczna, ta jedyna, która coś sobie ma, zjawiskowa.
Zostało nam 20 minut do końca, mamy 10 minut na ten most.
No to go, nie ma co, kieruj.
Jak anioła głos, słyszałem ją, powiedziała patrz, tak to on.
A jakbyście nam nie zaliczyli tamtego, bo to nie były do końca samochody, to macie tutaj milion czerwonych samochodów.
Ej.
A nawet trzy są jakby. Co jest?
Emergency.
Skąd to masz?
Obudowę miałeś sobie, ale nie wiem, czy można to zaliczyć.
Zostawmy znak zapytania.
Tutaj są krasnale, tak zwane Mariusze Pudzianowskie, ale to i tak by nic nie dało. Na pewno rezygnujemy tak, z latarni latarnika i ze Sky Towera.
Ale to ten Ale ta kłódka na Tuńskim to też jest ten latarnik.
to jest daleko.
To jest, no, tak.
Aha.
Most Tamski?
Tumski.
Tumski. I na nim były kiedyś zawieszone kłódki, słuchajcie. Ale tak jak właśnie pani nam powiedziała, zostały zdjęte, ponieważ obciążenie mostu było dużo większe i obawiam się, że nie powiesimy tu też swojej. To był ten most, zobaczcie, to jest dosłownie ten most. Widzicie, ile tu było kłódek?
Wow.
O, zakaz wieszania kłódek na moście.
Pies! Pies! Co? Gdzie? Jo!
Jaki słodziak!
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Do Tigera mieliśmy iść.
Ale właśnie, czy wiemy, gdzie jest Tiger?
Czekaj, uwaga, czekajcie.
Aha. Jedna uliczka dalej pewnie, co?
Ej, tu jest! Stoimy przy...
No właśnie. No właśnie.
Nie jest kłódka, ale ten.
Ej, trochę to jest, no jak to nie? Kłódka na rower.
Kurde no.
O Jezus.
Idziemy do kolejnego sklepu.
To jest w ogóle mega mocne, że jeszcze w dzisiejszych czasach są latarnie gazowe i że faktycznie jest latarnik, który je podpala. I to jest, kochani, jedna z latarni latarnika, ponieważ jest ich wiele i pokonuje trasę zapalając kilka i można w grudniu go spotkać. Mega zajawa, no.
Ej, tu mogą być kluski śląskie.
Ale mrożone.
No ale zjemy, no stare grunty zjemy. Jo! Kluski śląskie, proszę. Pulpety drobiowe.
Jest! Kluski śląskie! Do kasy mamy 12 minut.
Każdy musi zjeść po jednej, no.
Ojej, nie zjadłem.
Oho, surowe są. A, git. Zjedzone.
Mamy mały problem, bo przez to, że wprowadzili zakaz wieszania kłódek, nigdzie chyba nie kupimy teraz kłódki obok tego mostu. Mimo że nie chcieliśmy na nim jej powiesić, tylko nałożyć, tak jak jest napisane.
Ma ktoś z was koszulkę albo bluzę Genzie?
Szumisz.
Nie, ale ja mam zdjęcie z wcześniej, jak była na Genzie w Łodzi.
O, jest merch?
A jest ktoś w koszulce Genzie?
Natalka to jest.
A dalej? Ale ma Genzie, nie? To Natalka?
To jest Natalka w Genzie.
Dobra.
No więc
dobra, dzięki wielkie.
Znajdź kogoś w merchu Genzie, let's go. Znaleźliśmy, ale na zdjęciu.
No zdjęcie to takie zróbmy Taki malutki X.
naciągane. Zróbmy takie i pytajnik. O, no i tak o tu tak na boku. I tak.
Możecie się kłócić z nimi.
Dobra, git. Oficjalnie kończymy, proszę państwa.
To jest miano wrocławiaka prawdziwego. Walczymy o to.
Ej, właśnie, urodził się we Wrocławiu?
Nie. Wszyscy ze Śląska jesteśmy.
Znajdź latarnię latarnika.
Nie. A jest, let's go!
Czyli byli na tym moście.
Przebiegnij się wzdłuż pergoli.
Nie, my też nie.
Załóż kłódkę na moście zakochanych.
Nie. Nie można było.
Nie można było.
Jest
Jest teoretycznie takie miejsce obok tego
Ale nawet kłódki nie mieliśmy.
No nie mogliśmy
też nie
Myśleliśmy, że będzie obok do kupienia, ale już nie było.
Sky Tower.
Nie.
No my też pas. Kogoś w merchu Genzie.
To jest takie do pokłócenia się.
Znaleźliśmy panią, bo ona była z wycieczką szkolną i zapytaliśmy się jej i ona powiedziała, że nie ma nikogo takiego, ale ma zdjęcie i miała zdjęcie Natalki od was, która była w bluzie Genzie.
Ale co jest napisane? Znajdź kogoś.
No to teoretycznie
jest znaleziony. Ja bym to zaliczył.
Okej. No to dobra, to mi się podobało, że to będzie kłótnia.
My też znaleźliśmy kogoś, ale nie wy, tylko z merchem Genzie.
Przedmiotem z merchu Genzie.
Nie, to ja bym zaliczył.
Vivi.
Takie coś. Ej! Że on! Nie!
Nie!
Nie zaliczała ani wam, ani wam.
Czemu?
Znajdź kogoś w merchu Genzie.
No to była osoba!
Ja mam bluzę z Genzie, no to wtedy to się liczy. Ja bym zaliczyła.
Ale
To dobrze, bo my jesteśmy jeden do przodu.
No i ostatnie zadanie, czyli kupić koszulkę z napisem Jest!
Tak, mamy.
Ej!
I wygraliście!
Yes! Let's go! Puchar zostaje w domu!